Witajcie z powrotem przy Mario Kart 8 przeciwko światu. Dzisiaj pogadamy sobie o partnerach w grach. No, Wario żadnych raczej nie miał, nie przypominam sobie, by miał jakichś partnerów w grze, którzy mu towarzyszyli, dlatego musimy skupić się na kimś innym. Jest dużo przypadków. Ogólnie ten temat jest strasznie duży, można by tyle przykładów dawać i tak szeroko ten temat omawiać, bo no, gdzie zaczyna, a gdzie kończy się tematyka i definicja partnera, towarzysza w grze wideo, co nie? Czym to w ogóle jest? Które kategorie się liczą? Czy takie JRPG albo inne gry RPG, gdzie masz całą drużynę, to też się liczy? Suikoden na przykład, gdzie rekrutujesz swoich członków drużyny, których chcesz z wielu możliwych, albo Pokemony, gdzie dobierasz sobie drużynę Pokemonów. Można by to wszystko wliczać, ale chciałbym się skupić na konkretnych postaciach tutaj. Na przykład, no, podam wam jeszcze moje ulubione, ale zacznijmy tak od ogólnych. Na przykład FLUDD w Super Mario Sunshine. Jest to rodzaj towarzysza, który jest kontrolowany przez gracza, bo jest to urządzenie, albo coś, albo towarzysz, jeżeli jest to żywa osoba, która daje grywalnej postaci pewną funkcję, którą możesz wykonywać tylko dzięki temu, że ta postać jest przy tobie. FLUDD, czyli taki wodny jetpack czasem. I ma też funkcję, no, plucia wody, jak z takiego sznura wodnego. Gameplayowe mechaniki, które są urozmaicane przez takich towarzyszy. Na przykład Banjo i Kazooie, też tacy partnerzy, co nie? Ratchet and Clank, Jak and Daxter. W platformówkach często właśnie takie rzeczy się działy, że towarzysz jest tak naprawdę częścią grywalnej postaci, jest cały czas przy, albo na, albo jakoś budowany w design bohatera, na przykład Kazooie w plecaku Banjo, FLUDD jako plecak na plecach Mario. No, jest to tak jakby jedna postać, którą kontrolujesz, ale są to dwie postacie i tylko dzięki temu, że ta druga postać jest, masz pewne funkcje. I to było zawsze coś fajnego, zawsze urozmaicało. Są też postaci, które są po prostu kompletnie niezależne i które towarzyszą ci po prostu, też wykonują swoje funkcje, ale nie są połączone z tobą sterowaniem i designem, ale biegają za tobą, znajdują dla ciebie rzeczy, noszą dla ciebie rzeczy, albo no są po prostu też w walce. O, Rocket League. Fajnie. <laughs> Jest wiele możliwości, co nie? Do takich postaci, które za tobą biegają i ci pomagają, bym zaliczył na przykład Elizabeth z BioShock Infinite, którą uwielbiam, albo Pey'j z Beyond Good and Evil. Są też postaci, które po prostu tylko fabularnie z tobą są i wspierają cię jako nawigator, na przykład Adam z Metroid Fusion i Metroid Dread, czyli sztuczna inteligencja, która cię prowadzi przez grę, albo jak w The Legend of Zelda zawsze towarzysze Linka, Fi, Navi, Tatl, postaci, które są głównie po to, żeby troszeczkę fabuły poprowadzić oraz żeby no też pewne mechaniki ci dawać, na przykład dzięki Navi Link mógł rozglądać się i gadać z ludźmi na odległość. Te mechaniki były wytłumaczone przez Navi. Daje ci też wskazówki i poprowadza ci czasem, gdzie masz iść. W niektórych Zeldach jest to bardziej rozbudowane. Midna na przykład, ta najbardziej popularna i najbardziej wielbiona towarzyszka Linka, która była fabularnie mocno też powiązana z wydarzeniami i miała dużo charakteru, co byłoby mega fajne. Albo no, takie postacie, które tylko za tobą biegają i w niektórych miejscach coś mogą ci pomóc. Tak naprawdę są jako jedna wielka misja eskortowa, co też może być całkiem fajnie zrobione nawet, ale ci pomagają też czasem. Na przykład Ellie w Last of Us. Gra, którą długo nie doceniałem. W ostatnim roku zagrałem w końcu w wersję PlayStation 5 i w końcu zrozumiałem fenomen tej gry. W dwójkę jeszcze nie grałem, na pewno jeszcze dam szansę i spróbuję. Nie jest to na pewno mój ulubiony rodzaj gier, bo to takie filmowe gry to nie do końca mój rodzaj zabawy, ale od czasu do czasu można i Last of Us na pewno była najlepszą grą PlayStation, zrobioną właśnie w tym filmowym stylu. Od tego czasu mam wrażenie, że każda nowa gra PlayStation, obojętnie jaka, próbuje naśladować to, co Last of Us dało radę. Nie wiem, czy dwójka dała też radę to samo zrobić, ale jedynka, no tak, jak byłem już bliżej końca gry, zrozumiałem, dlaczego ta gra była taka szczególna, tym bardziej na czasy, w której wychodziła. Ale no cóż, Ellie była postacią, która czasem była <laughs> przydatna, ale tak naprawdę to była misja eskortowa i była dla fabuły, tak? W visual novelkach często są też takie postacie, które towarzyszą ci, są twoimi asystentami, dają ci wskazówki, czasem są tak zimplementowani w fabułę, że ty niby gameplayowo robisz też coś jako oni, ale to visual novelka, więc i tak tylko głównie tekst, co nie? I te postacie głównie są po prostu po to, żeby jakaś rozmowa, interakcja była w tej visual novelce, a nie tylko po to, żeby Postać gadała cały czas ze sobą. Taką rolę odgrywają na przykład serwanci w Fate Stay Night, albo jeśli chodzi o fate'owe gry akcji, gdy masz tam swojego serwanta, on też jest zawsze przy tobie, jako twój sługa, co nie? Tylko tam bardziej gameplayowo, grasz jako on, albo on u twojego boku czasem coś robi. Też ciekawe, ale ja na przykład przy takich postaciach, które towarzyszą ci, są dla fabuły, ale no bez nich nie dałoby rady w ogóle jakąkolwiek przyjemność czerpać z tego, albo jak już to znacznie mniej, to takie postaci jak Luke Triton z profesora Laytona, nawet jeżeli ten gówniarz czasem wkurza i jest bardzo naiwny. Bez niego profesor Layton byłby dużo mniej interesujący. Ta interakcja między tym młodym chłopcem, tym uczniem profesora Laytona i no, nauczycielem, profesorem Laytonem, to tak urozmaica rozgrywkę i też to, że Luke czasem niektóre zagadki sam przejmuje, niektóre łamigłówki, które trzeba zrobić. Innym przykładem byliby po prostu wszyscy towarzysze z gier Ace Attorney, postacie, które towarzyszą ci jako asystenci przy śledztwie i później w sądzie, czyli no klasycznie Maya, później Trucy, Athena, czy tam jak ja lubię mówić Atena. <laughs> Takie postacie najbardziej chyba doceniam. Twój partner w Pokémon Mystery Dungeon, co jest grą fabularną, tak? Gdzie rzeczywiście chodzi o relację tych dwóch postaci, twojego partnera i ciebie, bo tam wcielasz się w rolę Pokemona, który tak jakby jest w swoim własnym świecie, gdzie żyje i potrafi mówić i wszędzie, nie ma ludzi, wszędzie są tylko Pokemony i przeżywają swoje przygody. No i właśnie między partnerem, Pokemonem i tobą, tym Pokemonem, którym ty jesteś, na początku gry możesz wybrać sobie, kim będziesz. Buduje się relacja i partner w Mystery Dungeon Explorers of Sky to jest niesamowity partner. To jest jedna z najlepiej napisanych postaci, które kiedykolwiek doświadczyłem. Po prostu partner Pokémon, co nie? U mnie w Let's Playu z Pokémon Mystery Dungeon Explorers of Time znajdziecie w playliście Pokémon Mystery Dungeon Odkrywcy Czasu. Bardzo fajny let's play, który miło wspominam. Tam była to moja Chikorita Stella, która była tym partnerem. Postać, bez której ta gra nie sprawiałaby tyle przyjemności, bo po prostu ta postać buduje połowę doświadczenia, co jest bardzo interesujące, jak ważna ta tematyka tak naprawdę koniec końców jest dla gier, he? Nie wierzę, że 7. miejsce dostałem.
I 4 punkty. No troszeczkę odzyskuję. 2, 7, 3, 9, o nie. Jest wiele przykładów. Można by też stematyzować tutaj postacie z drużyny w JRPG-ach albo niektórych CRPG-ach, jak Dragon Age, Baldur's Gate 3, głównie tutaj aktualnie popularny, chociaż w innych Baldurach też miałeś drużyny budowane, ale tam nie było aż tak rozbudowanego tego prowadzenia relacji między postaciami. Mass Effect, no jest troszeczkę tych gier. Szczerze? Przy JRPG-ach ciężko mi w tą tematykę to brać, bo towarzysze wszyscy są grywalnymi postaciami dla mnie, to wszyscy są protagoniści, więc trudno mi któregoś z nich jako postać supportującą zobaczyć, chyba że to postać, która nie walczy, jak na przykład Rise w Personie 4, która jest nawigatorem, ale też spełnia jakąś funkcję, nie? Więc no, ciężko tutaj gadać. Mógłbym wymienić moje ulubione postacie z JRPG-ów i być szczęśliwym, nie? <laughs> To byliby moi ulubieni towarzysze. Ale odpuszczę to sobie, bo po prostu jest tak dużo tych postaci i to miesza tą tematykę. Chodzi mi o coś innego, gdy myślę o wsparciach protagonistów, o towarzyszach, supporterach. W CRPG-ach, zależy których, w Mass Effectie na przykład, bardziej bym widział towarzysza, nie? Jako tą klasyczną, którą mam na myśli, funkcję towarzysza. Ale w Mass Effecta tak dużo nie grałem, żeby jakąś postać móc tam wymienić. W jedynkę grałem dość dużo, ale niewiele tam pamiętam, bo to dawno temu to było, gdy gra była nowa. W Dragon Age'u mógłbym powiedzieć, że Alistair i Morrigan, tak wiem, nudne, pierwsze dwie postacie, które zdobywasz, bardzo ich kocham, to są postacie, które uwielbiam. Jest dużo fajnych postaci w Dragon Age'ach, ale Alistair i Morrigan może właśnie przez tą nostalgię, że oni byli pierwszymi, zostali w moim serduszku. Można by też się zastanawiać, czy jak postać ci czasem towarzyszy na niektórych misjach, czy to też robi z niej partnera. Na przykład, nie wiem, w Gothicu dwójce Lares ci towarzyszy czasem. Prowadzi cię na farmę Onary albo do ruin w Nocy Kruka. Nie, to raczej się nie liczy, to jest coś, to musi być bardzo wiele gry, przynajmniej przez większość gry, jak nie całą. Albo gdzie jest to bardzo kluczowy element, czy ta postać ci towarzyszy, bo wtedy, no nie wiem, mógłbym wziąć też kota z Cheshire, z American McGee's Alice albo Alice Madness Returns, że się czasem pojawia i ci daje <laughs> rady, albo, nie wiem, zwierzaki z Donkey Kong Country, mounty z MMORPG-ów, albo jak w Yakuzie czasem Nishiki towarzyszy ci, albo Kaoru w drugiej części. Nie, no, tego nie bierzemy pod uwagę. Te postacie, które na mnie wyrobiły największe wrażenie, to były te, które były albo mocno wbudowane w gameplay i rzeczywiście to, że ci towarzyszyli, coś ci dawało, albo którzy są jakoś bardzo ważni fabularnie i uczuciowo, tak, żebyś mógł się wczuć w tą grę.
I szczerze powiedziawszy, patrząc na tą pierwszą kategorię, dlatego muszę powiedzieć, że Kopciuszek w Birth by Sleep, Kingdom Hearts, ta misja eskortowa była niesamowita, dlatego no, moja ulubiona postać 10 na 10, dobra, bez jaj. Z Kingdom Hearts Donald i Goofy. Nie ma lepszych towarzyszy niż Donald i Goofy, chociaż no, często wkurzają, ale no, bez Donalda i Goofiego, no, od razu <laughs> inne uczucie, nie? Odczuwało się w grach, gdzie Donald i Goofy nie towarzyszyli Sorze. Gdy gra się inną postacią niż Sora, to tak nie rzuca się w oczy, ale gdy Sora jest sam, to jest no dość smutno, nie? Czasem miał innych towarzyszy, te gry też były fajne pod innym względem, opowiadały inną historię. Dream Drop Distance na przykład. Ale Donald i Goofy jednak goat postacie w Kingdom Hearts. Lepiej mieć niż nie mieć. I w Kingdom Heartsach też. W każdym świecie była jakaś gościnna postać, więc no też można by brać pod uwagę, ale nie, no. Postacie, które tylko przez krótki czas są, się nie liczą. Coś, co bardzo zrobiło na mnie wrażenie swojego czasu i do dzisiaj jest mechaniką, którą kocham, to była mechanika pawnów, pionków, albo można też powiedzieć wazali w Dragon's Dogma 1. W dwójce też, ale w dwójkę niestety jeszcze tyle nie grałem, żeby móc stwierdzić, jak tam to wyszło. Pionkowie, czyli... O kurde, co to było do cholery teraz? Budujesz w Dragon's Dogmie swoją własną postać w kreatorze postaci i później w tym samym kreatorze postaci budujesz sobie postać, która wygląda jak człowiek, jest duchem, który jest przywołany przez ciebie jako Arisen, tego, który powstał, który ma pokonać smoka. Właśnie na tym samym kreatorze robisz tą postać. Wygląda jak człowiek, zachowuje się jak człowiek, ale jest to duch, który po prostu ci towarzyszy. I towarzyszy ci cały czas. Możesz przywołać też jeszcze dwóch, oprócz tego głównego wazala, którego przywołałeś, którego stworzyłeś, możesz przywołać sobie od innych graczy albo zrobionych przez twórców gry już, jeżeli nie grasz przez internet, pionków do pomocy. To teraz było na nic? Lol, to było dziwne. Ale 5 punktów dostałem, nice. Fajnie. Hyrule. Podczas swojej podróży w Dragon's Dogma budujesz ze swoim głównym wazalem więź pewnego rodzaju. Co prawda ta postać się charakterystycznie jakoś wielce nie rozwija, ale ma pewne zachowania, której sztuczna inteligencja się wyucza. Dopasowuje się do twojego sposobu grania, ma swój własny głos, czyli też komentuje wiele rzeczy, które robisz, też fabularne decyzje i tak dalej, ale zawsze cię wszystkim wspiera, buduje się z czasem ta więź. I właśnie to Że tworzysz własną postać, która ci towarzyszy, budujesz z nią tą całą przygodę i pod koniec jest jeszcze jedna rzecz, która fabularnie bardzo fajnie urozmaica to i jeszcze bardziej rozszerza tą budowaną relację i urozmaica przez to też New Game Plus, co jest bardzo ciekawe, ale to no, każdy, kto zna zakończenie, wie, o czym mówię. To zrobiło na mnie niesamowite wrażenie. Od kiedy zrobiłem moją łuczniczkę, czy tam no striderkę, Natalię w Dragon's Dogma 1, to jest postać, którą zawsze buduję. Pamiętacie, w tym pierwszym odcinku Let's Playa z Dragon's Dogma 2, do którego na bank kiedyś wrócimy, gdy będę chciał zabrać się na poważnie za tą grę, gdy znajdę trochę czasu, gdzie tam też tą postać zbudowałem na nowej grafice, na wzór mojej Natalii ze starego Dragon's Dogma, no tą postać zawsze budowałem. To jest postać, która w mojej głowie kanonicznie jest moim wazalem w Dragon's Dogmie i jest to uczucie, przechodzenie tej gry z takim nastawieniem, z tą postacią, to jest coś, czego nigdy nie zapomnę, bardzo szczególne wspomnienie i dlatego też bardzo ważny dla mnie towarzysz. Nawet jeżeli nie jest jakoś wielce rozpisany charakterystycznie, jest to po prostu postać, z którą zbudowałem wiele, wiele przygód. Podobnie <laughs> z postacią, którą następnie wymienię, mimo że tam aż tyle przygód razem nie przeżyliśmy, ale też sporo, Lydia ze Skyrim. <laughs> Postać, którą zdobywasz, no w sumie pierwszy towarzysz, którego w Skyrimie zdobywasz. I dla mnie ten, który na zawsze przy mnie został. Moja <laughs> ulubiona postać, kocham Lydię. Najlepsze jest to, że nosi zawsze cały mój ciężar, zabiera mój cały balast i sprawia, że jestem lepszym mężczyzną. Człowiekiem, przepraszam. Trochę zły turn to wzięło wszystko, hehe. Tak, zdaję sobie sprawę, że większość osób ma inne ulubione postacie w Skyrimie jako towarzyszy. Wiem, że większość graczy pewnie wybrałaby Seranę, tą wampirzycę z DLC, ale akurat, że w DLC Skyrima nigdy nie grałem, trzeba by kiedyś nadrobić. To jej niestety nie znam, nie jestem z nią zapoznany. A Lydia po prostu tyle już dla mnie zrobiła, że no skradła moje serce dosłownie. <laughs> Postać, która tym bardziej skradła moje serce. Jest to wyjątek do mojej reguły, że nie chcę postaci z JRPG-ów tutaj wymieniać. Tutaj jest to Pyra z Xenoblade Chronicles 2. Jedna z moich ulubionych żeńskich postaci z gamingu ogólnie. W sumie? Pewnie znalazłaby się też na pierwszym miejscu, zależnie od pory dnia i mojego humoru, bo top trójka, no wszystkie te postaci chyba lubię tak samo.
Dlaczego ją biorę do tej listy? Dlaczego o niej wspominam, mimo że mówiłem, że postaci z JRPG-ów nie chcę wspominać tak za bardzo? Bo Xenoblade Chronicles 2 ma szczególną regułę. Ponieważ nie masz jednej postaci, którą wybierasz sobie do drużyny, tylko zawsze wybierasz dwie postacie naraz. Postacie w Xenoblade Chronicles 2 są połączone. Zawsze masz ostrze, blade, i władacza tego blade'a. Blade'y to są stworzenia, które z core kryształów, takich kryształów fabularnie wyjaśnionych w Xenoblade Chronicles 2 się wydostają, są przebudzani przez swojego właśnie wieldera, tego, który włada tą postacią, i jak się przebudza, to postać i Blade są połączeni wtedy ze sobą. Walczą razem, żyją razem. No, po prostu są jednością wtedy. Jest to tak jakby broń, która ma swój własny charakter. Co i dlaczego? Jak do tego doszło? I dlaczego to jest takie okrutne? Możecie w moim Let's Playu z Xenoblade Chronicles 2 fabularnie się dowiedzieć, bo to naprawdę genialnie napisana fabuła, jedna z najlepszych, które doświadczyłem kiedykolwiek. I Pyra jest Blade'em głównego bohatera Rexa. Rex taki gówniarz, a Pyra przybiera funkcję troszeczkę jego opiekunki, przez to, że jest starsza, większa, troszeczkę poddesignowana po to, żeby on mógł się czuć przy niej bezpiecznie. Tak jest to też uzasadnione przez twórców, że dlatego umyślnie zrobili taki wygląd postaci, jaki zrobili. Ja w Pyrze kocham wszystko. Design postaci, charakter postaci i gameplay. Ogólnie jest wiele blade'ów, bo można wyposażyć sobie blade'y, jakie się chce, prawie w nieskończoność. Jest tyle blade'ów, które można zdobyć i każdej postaci wyposażyć taki, jaki się chce. Ale Pyra akurat była jednym z moich ulubionych blade'ów do używania i fabularnie z Rexem niesamowicie współgrała. Był to blade, którego praktycznie prawie nigdy nie wymieniałem. Zawsze Pyra była w drużynie i to połączenie z Rexem, ich wspólny gameplay, coś pięknego. To jest dla mnie peak, jeśli chodzi o partnerstwo w JRPG-ach. Gdy była mowa o misjach eskortowych, choć bardziej żartobliwie, nie można nie wspomnieć o Ashley Graham z Resident Evil 4. W remake jeszcze nie grałem daleko, dlatego tam nie mogę powiedzieć, jak jest, ale w oryginale no, Resident Evil 4 to jedna wielka misja eskortowa, a mimo tego, że Ashley jest taką nieznośną młodą dziewuchą, córką prezydenta, którą Leon Kennedy, główny bohater, musi uratować, Mimo że ona tak bardzo durnie daje się porywać, mimo ich różnych zachowań. Uwielbiam tą postać. Też musiałem dopiero z czasem ją polubić, ale uwielbiam tą postać. Wszystko, co sobą reprezentuje, przez co Leon musi przechodzić, by ją uratować. Po prostu tak bardzo kocham wszystko w Resident Evil 4, że no doceniam to, że Ashley daje się tak <laughs> bardzo porywać i tak głupio się zachowuje, że Leon musi robić to, co robić. Bo niby jest to gra, gdzie przez cały gameplay szukamy Ashley, próbujemy ją ochronić i uratować, co nie? Jest to gra eskortowa, ale przez to, jak Ashley daje się czasem porywać, albo sama czasem gdzieś zniknie, w tak durny sposób, Leon wtedy ma niby stres, że musi uratować, ale przez ten czas nie musi jej eskortować. Mimo że eskortowanie działa całkiem okej, ale nie jest tak dużo pasaży rzeczywiście eskortowych w Resident Evil 4, jak można by pomyśleć, bo Ashley ciągle przy tobie nie ma. <laughs> I jest to w porządku. Mi to odpowiada. Lubię Ashley. Ashley urozmaica tą grę, Ashley bardzo uzupełnia postać Leona. I dlatego, no, muszę ją tutaj wymienić. Nie wymieniam tutaj postaci z Resident Evil 6, ani z Resident Evil 5, bo to no, gry w koopie i tymi postaciami można było też grać, więc no to jest co innego. Mógłbym może wymienić takiego Parkera w Resident Evil Revelations, który był w większości czasu partnerem Jill, którym nie można było sterować, ale są też misje, gdzie znowu można nim sterować, więc też niezbyt mogę go podliczyć. Ta. W sumie można by też taką Cortanę z Halo podliczyć jako partnera, bo ciągle towarzyszy, ale to jest tak samo, no podobna funkcja jak Adam w Metroidzie. Ron, Harry i Hermiona w Harrym Potterze i Więźniu Azkabanu oraz w Czarze Ognia. <laughs> Czy można ich uznać tam za partnerów? W sumie tak, co nie? Można by powiedzieć, że są to partnerzy dla Harry'ego, bo robią rzeczy razem, uzupełniają gameplay, wspierają siebie nawzajem. Niektóre rzeczy można tylko w trójkę zaczarować. Gadają do ciebie, urozmaicają wszystko? Tak, można powiedzieć. Jednakże moją ulubioną postacią, która towarzyszy tobie w grze, ulubiony partner to Pey'j z Beyond Good and Evil. Wujaszek, świniaszek, świnka, która głównej bohaterce Jade jako, no w sumie zastępczy ojciec trochę pomaga. I gameplayowo też pomaga, bo ma swoje własne funkcje, <laughs> które tylko z nim możemy osiągnąć. Jest to po prostu tak zarąbisty uzupełniacz Jade. Jade i Pey'j to są postacie, które nie działałyby tak zarąbiście, gdyby nie były razem. Oczywiście są momenty, gdy nie są razem, ale po prostu te postacie, gdy są razem, to jest peak wszystkiego, to jest niesamowite. Beyond Good and Evil, jedna z moich najbardziej ukochanych gier wszechczasów, kocham tą grę pod każdym względem i nienawidzę Ubisoftu, że dali Michelowi Ancelowi zrobić niby tą drugą część, ale wygląda na to, że tak zaciupali mu wszystkie jego elementy, które chciał w tej grze zrobić i które kochał, nie wiem, zrobili z tego, chcieli zrobić z tego grę live service i teraz od dawna nic o tej grze nie słychać. Michel Ancel odszedł z Ubisoftu, główny producent gry. Ta osoba, z której powodu ta gra w ogóle istnieje, twórca oryginału, też twórca Raymana przy okazji, odchodzi z studia od gry, którą kochał i którą tak bardzo chciał zrobić. Kurczę, Michel Ancel płakał na scenie podczas prezentacji Beyond Good and Evil 2. Wtedy, kiedy ujawnili, że opracujemy nad tym i wychodzi. Niedługo, pewnie. No pokazali pierwsze sceny. On był taki szczęśliwy, że w końcu może to pokazać i tak mu to zrujnowali, że odszedł ze studia i w ogóle się gamingiem już nie zajmuje. Niesamowite. No i nie wiadomo, co z tym projektem teraz. Wiele nadziei niestety nie ma. Może są tam jakieś kompetentne osoby, które mogłyby wyciągnąć to z gówna, ale no, nie liczyłbym na to. Beyond Good and Evil 2 raczej nigdy nie zobaczymy w takiej formie, w jakiej główny twórca sobie pragną. A Ubisoft i tak ma problemy, więc nie wiadomo, czy ta gra w ogóle kiedyś wyjdzie. Ale Pey'j, niesamowita postać. Kocham Pey'ja. Kocham Pey'ja. Pey'j to jest po prostu świnia humanoidalna, która ci towarzyszy cały czas i ma fajne teksty, która... No, Pey'j to mój spirit animal. Ja nie tylko zawsze mówię, że jestem świnią, tylko czuję się jak Pey'j. Pey'j jest najlepszy. Potrafi się zidentyfikować z tą postacią. No i jest jeszcze postać Elizabeth z BioShock Infinite, która fabularnie jest bardzo powiązana. Niby jest to misja eskortowa, ale ta postać ci pomaga, ona szuka ci amunicji, szuka ci pieniędzy. Nie sprawia problemów, nie stoi nigdy na drodze i zawsze, kiedy coś robi, jest to pomocne albo przyjemne. Elizabeth BioShock Infinite, zrobiłem Let's Play z BioShock Infinite, niesamowita gra. Moje pierwsze podejście to było, gdzie na ślepo wszystkiego doświadczyłem. Najbardziej pominięty Let's Play na moim kanale, bo <laughs> wiele odcinków po 8 latach, po 9 latach, nawet 100 wyświetleń nie ma. To jest chyba naprawdę najgorzej oglądana seria mojego kanału. Jeżeli jesteście zainteresowani, naprawdę, mogę wam dać tutaj w endkarcie i w w opisie link do tego Let's Playa. BioShock Infinite, niesamowicie fajny Let's Play, fajnie go wspominam. I wszystkie moje szczere reakcje z tamtych czasów możecie tam ujrzeć. Jeżeli jesteście zainteresowani postacią Elizabeth, po tym co powiedziałem, albo grą, albo znacie grę i chcecie moje relacje zobaczyć, reakcje zobaczyć, zapraszam do mojego dawnego Let's Playa z BioShock Infinite. No, to były wszystkie postacie, które chciałem wymienić. Wiem, dość wiele pewnie zapomniałem, nie wszystko wymieniłem. Był to bardzo spontaniczny odcinek do nagrania i temat. Zrobiłem sobie kilka notatek, wszystko widzę tutaj. Wymieniłem, co chciałem wymienić tak najbardziej, co przyszło mi do głowy. No, mówiłem jeszcze, Maya Fey, niesamowita postać. Maja, jedna też z moich ulubionych postaci, towarzyszy, kocham, ale o tym już wspominałem. Ludzie, powiedziałbym, że czas tutaj zakończyć odcinek. Jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków, wtedy macie zawsze coś do roboty. Słyszymy się następnym razem i napiszcie w komentarzach, jakie wy macie ukochane albo znienawidzone postacie towarzyszy. Znienawidzonych nie wymieniłem, bo po prostu stłumiłem wspomnienie. <laughs> Zapewne tak, zapewne było tak źle. No, na razie. Cześć.